Tu na razie jest ściernisko, ale będzie widowisko. Już 29 oraz 30 czerwca odbędą się jubileuszowe, bo 30. targi w Szepietowie organizowane przez Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Nie zabraknie tam również nas. Będziemy wystawiać nowości. Poza nowościami zaprezentujemy również nasze topowe produkty. Maszyny włoskiego producenta Moro Aratri, nawigację CHC NAV, odżywki Puccioni oraz wapna serii Orkal i Inkal. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, nie zabraknie świetnej atmosfery oraz staropolskiej gościnności. 29 oraz 30 czerwca widzimy się na miejscu. Do zobaczenia.